Dobry wieczór Państwu. Już pierwszego sierpnia, czyli w przyszły czwartek, zostaną wprowadzone do warunków technicznych zmiany. Zmiany w przepisach, jest ich kilka. Ja dzisiaj przygotowałem Wam zmiany dotyczące lub związane również z ochroną przeciwpożarową, pomimo tego, że one być może bezpośrednio tej ochrony nie dotykają, ale pośrednio jak najbardziej. I te zmiany sobie za chwileczkę omówimy. Warto też pamiętać, że to jest pierwszy pakiet zmian, bo już piętnastego sierpnia będziemy mieli kolejną nowelizację warunków technicznych, ale o tym nagram odcinek nieco później, przed piętnastego sierpnia. A więc co nam się zmienia teraz? Co już będziemy musieli stosować w przyszłym tygodniu? Zmienia czy rozszerza nam się definicja pomieszczenia higieniczno-sanitarnego, a mianowicie dochodzą dwa pomieszczenia do tej definicji. Pozwólcie, że przeczytam. Jest to jedno z pomieszczeń, czyli pomieszczenie dostosowane i przeznaczone wyłącznie do karmienia i przewijania dzieci oraz pomieszczenie dostosowane i przeznaczone do przewijania dorosłych osób ze szczególnymi potrzebami. Dlaczego ja mówię o pomieszczeniach higieniczno-sanitarnych? Co nas to obchodzi? Obchodzi nas, ponieważ w naszym dziale szóstym dotyczącym warunków ochrony przeciwpożarowej, dotyczącym w ogóle ochrony przeciwpożarowej, higie-, pomieszczenia higieniczno-sanitarne pojawiają się w dwóch punktach. Pierwsze to budynki Z L pięć, czyli zamieszkania zbiorowego. Jeżeli mamy budynki zamieszkania zbiorowego średnio wysokie, no to w pomieszczeniach musimy stosować drzwi E I trzydzieści. Za wyjątkiem jakich pomieszczeń? Właśnie, higieniczno-sanitarnych. Więc teraz, jeżeli od przyszłego tygodnia pojawią nam się pomieszczenia higieniczno-sanitarne związane z karmieniem, przewijaniem dzieci czy tych osób dorosłych ze szczególnymi potrzebami, drzwi E I trzydzieści stosować tam nie musimy. Jest to też, czy inaczej, pomieszczenia higieniczno-sanitarne występują również w innym przepisie, tym mówiącym o mm, wyjątku czy dopuszczeniu niezabezpieczania pojedynczych przewodów wodnych, kanalizacyjnych do pomieszczenia higieniczno-sanitarnego. Takiego przepustu nie musimy wtedy zabezpieczać, jeżeli wchodzi nam przez ściany lub stropy. Więc teraz również i do tych dwóch pomieszczeń, które pojawiły się w rozszerzonej definicji pomieszczenia higieniczno-sanitarnego, będziemy mogli stosować również to złagodzenie. Co tam się pojawiło nowego jeszcze w tej nowelizacji, która za chwileczkę wejdzie w życie? Ano to, że obecnie teraz będziemy traktowali, czy będziemy musieli odsuwać budynki Z L cztery, czyli budynki mieszkalne wielorodzinne, od granicy działki o pięć metrów, ale tylko te budynki, które posiadają powyżej czterech kondygnacji nadziemnych. I najciekawsza zmiana, słuchajcie, to ta, która dotyczy budynków produkcyjnych i magazynowych, których powierzchnia zabudowy przekracza tysiąc metrów kwadratowych. To jest dla mnie już hit. Najpierw powiem Wam, co się tam zmienia, a w zasadzie co się dodało całkowicie nowego, a nie zmieniło, a później mój komentarz. A mianowicie, wyobraźcie sobie, że teraz budynki o powierzchni zabudowy P M powyżej tysiąca metrów kwadratowych będą musiały być usytuowane w stosunku do innych budynków na sąsiedniej działce budowlanej. Może być działka zabudowana, ale może być to też działka niezabudowana, ale w momencie, kiedy na tą sąsiednią działkę zostało wydane pozwolenie na budowę prawomocne bez, bez, bez zastrzeżeń, również to, to, to obowiązuje. Taki budynek musimy sytuować trzydzieści metrów od tamtych obiektów, czyli od budynków Z L cztery, mieszkalnych wielorodzinnych, i od budynków Z L pięć, zamieszkania zbiorowego. trzydzieści metrów. To ma kolosalny wpływ na projektowanie. Dlaczego? Bo z budynkami P M, takimi do pięćset megajouli na metr kwadrat, które mają powierzchnię zabudowy tysiąc metrów kwadratowych, co nie jest żadnym wyczynem przy projektowaniu budynków P M, to wiecie, ja z tym się spotykam w liczbie mnogiej. Bardzo dużo tego jest i pewnie wy też się z tym spotykacie bardzo często. I teraz gdybyśmy mieli to przełożyć na wymagania ochrony przeciwpożarowej, to by się okazało, że no, taki budynek moglibyśmy w zasadzie sytuować w przypadku zabudowanej działki budowlanej w odległości cztery metry do granicy i odległości ośmiu metrów od tego budynku sąsiadującego. To zobaczcie, jak teraz inwestorzy mają, jaki będą mieli problem ze znalezieniem odpowiednio dużej działki, żeby usytuować na tej działce budynek P M, który dodatkowo będzie oddalony od sąsiadujących budynków mieszkalnych, wielorodzinnych lub zamieszkania zbiorowego o trzydzieści metrów. A to się zdarza. To się po prostu zdarza. Więc y, uważam, że akurat ta zmiana no, wymaga tutaj szczególnej uwagi. I żeby się przypadkiem nie przejechać na tym. Przy projektowaniu budynku P M pięćset megajouli na metr kwadrat, powyżej tysiąca metrów kwadratowych powierzchnia zabudowy, Trzeba pamiętać o tym, że trzeba się oddalić od ściany sąsiedniego budynku na sąsiedniej działce o trzydzieści metrów. Nieźle, co? Także no, to jest taka zmiana, która wydaje mi się, że jest dosyć e, ciekawa. Warto o niej pamiętać. A mm, ciekawsze jeszcze zmiany to będą te, które pojawiają się piętnastego sierpnia i też postaram się je niebawem omówić. Także dziękuję bardzo za tą chwilę uwagi. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby troszeczkę podbić tą oglądalność i żeby lepiej roboty Google pracowały na ten kanał. A ja tymczasem dziękuję. Chciałbym się pożegnać i życzyć miłego wieczoru. Do widzenia. Dobranoc.